Spokój dla stoików to nie ucieczka od życia, to nie jest obojętność, to nie jest zamrożenie uczuć. Spokój to sztuka życia w świecie, który nie zawsze jest sprawiedliwy. To zdolność do zachowania równowagi, kiedy wszystko wokół ciebie się zmienia. Stoik nie walczy z tym, na co nie ma wpływu. Nie próbuje zmieniać innych ludzi. Nie żyje przyszłością ani przeszłością. On skupia się na jednym. Na swoich własnych myślach. Na swoich własnych czynach. Marek Aureliusz pisał: nie bądź wodą wzburzoną od każdej zewnętrznej przyczyny. Zachowuj spokój. Zachowuj równowagę. Bo prawdziwa siła nie polega na panowaniu nad światem, ale na panowaniu nad sobą. Spokój rodzi się wtedy, gdy rozumiesz, że to twoje własne myśli tworzą twoje cierpienie, a nie świat sam w sobie. Spokój to umiejętność powiedzenia sobie: nie zależy ode mnie wszystko, ale zależy ode mnie, jak na to odpowiem. Dla stoika spokój to nie dar od losu. To codzienna decyzja. To wybór. Świadomy, cierpliwy, odważny.